Cała dzisiejsza liturgia słowa pozwala mi bardziej zrozumieć słowa świętego Pawła, że moc doskonali się w słabości. Księga Ozeasza mówi tak: upadłeś przez swoją własną winę, ale Pan Bóg uleczy twoją niewierność, obdarza cię miłością, staje się dla ciebie jak rosa, która cię ożywia, która cię podnosi. Kiedy ja mam tą świadomość swojej własnej słabości, grzeszności, upadku i tego, co Bóg mi przebacza, jaki ogrom mojej winy, to nie będzie dla mnie trudnych sytuacji do przejścia. Ja będę miał świadomość, że w tych różnych sytuacjach Bóg po prostu mnie prowadzi. Będzie mnie prowadził przez ogień, będzie prowadził mnie przez ciemną dolinę, będzie prowadził mnie przez burzę. I On to zapowiada. Słuchajcie, będą was prześladować. Słuchajcie, będą chwile trudne. Będą chwile takie, że będziecie wchodzili między wilki tak jak owce. Ale nie martwcie się. Mój duch będzie was prowadził. Nie będziecie wiedzieli, co wtedy mówić po ludzku. Nie martwcie się. Mój duch będzie przez was przemawiał. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Nie będzie w naszym życiu takiej sytuacji, kiedy nagle ktoś zabierze nam pokój, zabierze nam godność, zabierze nam wszystko, co nas stanowi jako ludzi. Ale jest jeden warunek, żebyśmy byli blisko Boga, żebyśmy byli blisko tego, który ulecza naszą niewierność, obdarza miłością i staje się naszą rosą wtedy, kiedy usychamy. Życzę Wam dobrego piątku, błogosławionego dnia i do zobaczenia.